Jest zasadnicza różnica. Alkohol zmienia stan świadomości, nikotyna nie. Oczywiście, że tak, że alkohol zmienia stan świadomości, ogólnie wchodzisz w Matrixa, no jesteś pijany, tak? Czyli nie myślisz racjonalnie. Nikotyna nie robi w ten sposób, ale uzależnia bardzo podobnie. Tak jak pamiętam, nikotyna podnosi nam dopaminę i alkohol podnosi dopaminę. I tu jest największy problem, bo my się nie uzależniamy od tego stanu, że jesteśmy nawaleni. Nie, co, co tam jest przyjemnego, że ty jesteś nawalony i nic nie pamiętasz? Nic. Tu chodzi o ten stan dopaminowy, czyli ten, ta nagroda, która powoduje to, że my chcemy dobrze się poczuć przez chwilkę chociaż. I ten sam, ta sytuacja przed wypiciem bardziej nas jakby uzależnia ze względu na podniesienie dopaminy. I teraz, jeżeli chodzi o różnicę między alkoholem a nikotyną, to bardzo podobnie podnoszą dopaminę, więc uzależnienie jest podobne. E, można powiedzieć, że alkohol trochę na dłużej podnosi dopaminę, zalewa nas tą dopaminą, nikotyna na krócej, ale dlatego palimy nieraz jeden za drugim, nie? A na fajeczkę, a chodźcie na fajeczkę, i wtedy dopaminka idzie, nie? A fajeczka, a, wtedy, a idziemy się napić, a będzie dzisiaj impreza i latamy, i latamy, latamy, że się cieszymy, nie? To jest ta ścieżka nagrody tak zwana, która powoduje to, że <clears throat> dopamina, dając nam w organizmie ten stan takiego ukojenia, nagrody, radości, satysfakcji i tak dalej. To jest ta, ten hormon taki, który, neuroprzekaźnik, który daje nam powera i w ogóle motywację, fajnie, super jest, nie? I tu jest w tym problem, nie? Ale jeżeli chodzi o skutki, czyli po zażyciu substancji, oczywiście, no nikotyna nic nie daje ci takiego tak naprawdę, nie? Ale z punktu chemicznego organizmu bardzo podobne, tak samo jest silne uzależniające. Trzymajcie się, hej.